Witam Państwa, nazywam się Katarzyna Kreczmańska-Gigol. Jestem adiunktem w Katedrze Finansów w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. Chciałabym powiedzieć Państwu kilka słów na temat źródeł finansowania przedsiębiorstw i wpływie wartości pieniądza w czasie na ocenę opłacalności tych źródeł. Proszę Państwa, gospodarka rynkowa w Polsce jest gospodarką młodą. Rozwija się niewiele ponad dwadzieścia lat. Do osiemdziesiątego dziewiątego roku mieliśmy gospodarkę centralnie planowaną. Nie było miejsca na przedsiębiorczość. Wraz ze zmianami ustrojowymi w osiemdziesiątym dziewiątym roku ubiegłego wieku pojawiły się przedsiębiorstwa. Pojawiły się przedsiębiorstwa prywatne, które do tej pory nie miały warunków do tego, żeby działać. Można powiedzieć, że przedsiębiorczość wybuchnęła na naszym rynku. Ale proszę Państwa, to była przedsiębiorczość, która nie miała jeszcze odpowiednich narzędzi do tego, żeby się rozwinąć. Wraz z gospodarką rynkową pojawiły się na naszym rynku nowe usługi finansowe. Nowe usługi finansowe, których do tej pory nie było, zaczęły być oferowane. Ale pojawił się wraz z nimi problem braku wiedzy na ich temat w środowisku biznesu. W ciągu pierwszych kilku lat przemian ustrojowych usługi finansowe powoli się rozwijały. Pierwsze transakcje faktoringowe pojawiły się już w roku osiemdziesiątym dziewiątym. Usługi leasingowe pojawiły się na naszym rynku w roku dziewięćdziesiątym, czyli praktycznie wraz ze zmianami ustrojowymi. Ale skala świadczonych usług była jeszcze bardzo niewielka. Wraz z nabywaniem doświadczenia przez instytucje finansowe, wraz z pojawianiem się nowych instytucji finansowych na rynku, a przede wszystkim wraz z poznawaniem tych usług przez przedsiębiorców, ich skala była coraz większa. Ale prawdziwy wzrost nastąpił w momencie wejścia Polski do Unii Europejskiej. Dlaczego tak się stało? Przede wszystkim dlatego, że Polska, wchodząc do Unii Europejskiej, weszła do elitarnego klubu krajów najlepiej rozwiniętych na świecie. Krajów, które stworzyły świetne warunki do rozwoju przedsiębiorczości. Jednocześnie otwarcie granic Spowodowało, że nasi przedsiębiorcy, ci, którzy dopiero niedawno rozpoczęli działalność, musieli konkurować z przedsiębiorstwami, które były świetnie przygotowane do wykorzystywania wszelkich narzędzi dostępnych na rynku. Nasi przedsiębiorcy musieli się tego uczyć. Współpraca z przedsiębiorstwami zachodnimi, które doskonale znały usługi finansowe oferowane na ich rynku, pokazała przedsiębiorstwom polskim możliwość korzystania z nowych usług finansowych. Nasze przedsiębiorstwa, żeby konkurować z tymi przedsiębiorstwami y, zachodnimi, musiały zaakceptować nowe usługi, poznać je. Jednocześnie miały coraz większe wymagania w stosunku do instytucji finansowych. Instytucje finansowe, które powoli wprowadzały nowe usługi, pewnie jednym z powodów tego powolnego wprowadzania usług był mały popyt na te, na te usługi. Instytucje finansowe w momencie wejścia Polski do Unii Europejskiej zauważyły potencjał, który tkwi w naszym rynku. Dzięki wsparciu instytucji finansowych działających w całej Unii Europejskiej, dzięki wsparciu instytucji związanych z Unią Europejską, nasi przedsiębiorcy mogli korzystać z nowych usług. Nasz rynek jest rynkiem atrakcyjnym dla instytucji finansowych, dlatego że to jest rynek duży. Mamy zarejestrowanych ponad trzy miliony siedemset przedsiębiorstw. Z tego okresowo część nie jest aktywna, ale w praktyce milion siedemset, milion osiemset przedsiębiorstw w zależności od okresu jest aktywnych. To jest ogromny rynek, jeśli chodzi o świadczenie usług finansowych. Ogromny rynek, gdzie usługi finansowe y, znajdują popyt. Struktura naszych przedsiębiorstw też powoduje, że to zapotrzebowanie na nowoczesne usługi finansowe y, jest ogromne. Dlaczego? Dlatego, że dziewięćdziesiąt sześć procent naszych przedsiębiorstw to są mikroprzedsiębiorstwa. Mikroprzedsiębiorstwa, dla których tradycyjny kredyt bankowy jest niedostępny. Tymczasem nowoczesne usługi finansowe są dostępne również dla mikroprzedsiębiorstw. Struktura naszych przedsiębiorstw wspiera rozwój usług finansowych. Rozwój usług finansowych wspierają instytucje Unii Europejskiej, wspierają instytucje finansowe, które weszły na nasz rynek i bazując na know-how, które miały na swoim doświadczeniu, które zdobyły na rynkach rozwiniętych, Oferują naszym przedsiębiorcom usługi, które są im potrzebne. Dzięki tym usługom nasi przedsiębiorcy mogą być konkurencyjni. Jakie znaczenie mają różne źródła finansowania dla przedsiębiorstw i w jaki sposób z tych źródeł finansowania korzystać? Pojawia się problem oceny atrakcyjności nowych usług oferowanych na rynku i porównanie tych usług z usługami dotąd świadczonymi, takimi chociażby jak kredyt bankowy. Jednym ze sposobów jest oparcie się na zasadzie, że pieniądz dziś wart jest więcej niż pieniądz, który będziemy mieli jutro. Czyli wpływ czasu na wartość pieniądza może być jednym z kryteriów wyboru źródeł finansowania. Jakie jest znaczenie upływu czasu dla wartości pieniądza, możemy sobie wyobrazić wtedy, kiedy uwzględnimy chociażby inflację. Jeżeli mamy stopę procentową dziesięć procent w skali roku, inflacja wynosi dwa procent, to realna stopa procentowa nie wynosi już dziesięć procent, wynosi niecałe osiem procent, siedem i osiem dziesiątych procent. Jest to wpływ jedynie inflacji. Tymczasem oprócz inflacji powinniśmy uwzględnić też y, oczekiwania dawców kapitału. Jeżeli inwestujemy kapitał dziś, to oczekujemy, że przyniesie on nam określoną stopę zwrotu. W jaki sposób czas wpływa na pieniądz? Wyobraźmy sobie transakcję taką, że mamy stopę procentową dziesięć procent w skali roku i za rok mamy otrzymać płatność w wysokości tysiąc złotych. Ta płatność dziś dla nas jest warta około dziewięćset dziesięć złotych. Czyli utraciliśmy kilkadziesiąt złotych wartości, którą mielibyśmy, gdyby płatność nastąpiła dziś, a nie za rok. Ten wpływ jeszcze bardziej widać wtedy, kiedy wzrasta liczba okresów. Gdyby płatność miała nastąpić na koniec piątego okresu, czyli za pięć lat, i też mielibyśmy oprocentowanie dziesięć procent w skali roku, to wartość takiej płatności, która nominalnie wynosi tysiąc złotych, to jej wartość dziś to jest niewiele po-, ponad sześćset dwadzieścia złotych. Czas to pieniądz. I widać to również wtedy, kiedy patrzymy na źródła finansowania. W przypadku, kiedy finansujemy inwestycje kredytem, musimy ponieść nakłady inwestycyjne jednorazowo.
na początek okresu. Tymczasem wpływy będziemy mieli dopiero po jakimś czasie, po zrealizowaniu inwestycji. W przypadku leasingu nie musimy ponieść całych nakładów od razu. Co więcej, może nawet być tak, że my na początek współpracy z leasingodawcą nie wniesiemy żadnej opłaty wstępnej. Będziemy jedynie ponosili koszty rat leasingowych, które będą ponoszone na bieżąco. Jak długo będziemy użytkowali przedmiot leasingu i zarabiali, wykorzystując ten przedmiot, tak długo będziemy wnosili opłaty. Musimy pamiętać o tym, że czas to pieniądz. Dziękuję.